Dobra, lecimy z kolejnym Dravcastem, witam e, po trochę krótkiej przerwie. No trochę się u mnie działo, jakby nie patrzeć, sami wiecie, że też e, mentalnie u mnie nie najlepiej, ale to jeszcze wszystko oczywiście tutaj e, wam opowiem. Ja sobie tylko wrzucę jeszcze tutaj podgląd, w razie co taki szybki e, i sobie lecimy. No co, co tutaj mówić, co tutaj mówić? E, troszeczkę przerwy na kanale było i to nie krótka przerwa, no bo, no bo troszeczkę jednak, nie wiem ile, dwa tygodnie, trzy? Może już miesiąc minął? W sumie, czekajcie, aż, aż sobie zobaczę, aż sobie zobaczę na, na kanale, jak to, jak to kurczę wygląda, bo jestem ciekaw, e, kiedy był ostatni film. Trzy tygodnie temu, trzy tygodnie temu był ostatni film, mm, więc no prawie miesiąc, prawie miesiąc, czyli jednak się gdzieś tam nie myliłem. No i nie będę się jakoś mocno też patrzył w kamerę, bo to jednak jest podcast, a nie, a nie, mm, a nie taki, wiecie, pełnoprawny odcinek z e, interakcją z kamerą, że tak to powiem. E, troszeczkę jest u mnie lepiej ostatnio. Mm, powiem wam też może dlaczego mnie nie było i, i jak to teraz będzie w ogóle z tym kanałem, więc jeżeli cię to interesuje, to możesz sobie chwilę tutaj posłuchać, co mam do powiedzenia, jeżeli nie, to sobie skipnij tam do, do pewnego momentu, który jest gdzieś tam przez ciebie oczekiwany. No i tak, jeżeli chodzi o to, co się u mnie działo, no to jak wiecie, ja ostatnio mam taki swój, nie chcę mówić jakiś mental breakdown, chociaż można by pewnie podciągnąć ten stan pod to. Już kiedyś tam mogę wam powiedzieć, że chodziłem nawet do, do psychologa, ale to było dosłownie kilka wizyt i stwierdziłem, że okej, już jest lepiej i sobie odpuszczam, więc jak widać, życie cały czas weryfikuje, że nie i czasami zmagam się z tym bardzo. Kiedyś, wiecie, byłem w takim, takim miejscu w życiu, gdzie zapierdzielałem i to tak zapierdalałem, nawet można powiedzieć ostro. Robiłem trening cztery razy w tygodniu, robiłem muzę i miałem czas też dla innych, a teraz po prostu jakby chcąc robić muzykę, YouTube, e, fajną sylwetkę gdzieś tam posiadać, powiedzmy, że fajną, to, to jest też kwestia subiektywna. E, no i oczywiście też gdzieś tam posiadać to życie prywatne, zwłaszcza jak ma się partnerkę. No jest to dosyć trudne i mnie to też trochę, jakby nie patrzeć, przerosło w pewnym momencie. Mam też chore ambicje, które zawsze chciałem spełnić, czyli zostać producentem muzycznym albo robić coś w życiu związanego z muzyką, bo normalna praca strasznie mnie przygnębia i mówiłem to nieraz. No i w końcu przyszedł taki moment, gdzie no gdzieś mnie trochę rozwaliło, powiem wam szczerze. Nie chciałem tego mówić jakoś tak od razu, bo myślałem, że to przejdzie, bo zazwyczaj tak było, ale ostatnio mam taką pasę, że nie chce mi się chodzić z domu, e, nie wiem, gram tylko na przykład w jakieś gierki, które nadrabiam, no bo normalnie nawet w gry nie miałem czasu grać, bo zawsze coś robiłem, zawsze wiecie, a to YouTube, a to muzyka, a to siłka i cały czas jakiś, powiedzmy, że rozwój, rozwój albo praca nad sukcesem życiowym. E, jestem też teraz w trakcie właśnie zapisywania się na, na terapię, więc wrócę i przepracuję sobie parę rzeczy i pewnie wrócę na czas dłuższy, bo też nie ukrywam, odbije się to też na moim życiu prywatnym, więc fajnie by było w końcu e, się odblokować i zacząć grindować i gdzieś tam te swoje cele też w końcu, no wiadomo, że powoli, ale małymi kroczkami gdzieś tam zdobywać. E, miałem nadzieję, że będzie też lepiej. Nie wiem, jak będzie ogólnie z kanałem, bo powiem wam szczerze, że jakby realizując się, nie wiem, czy jakby jeszcze prowadzenie kanału to jest coś, co będzie mi pozwalać realizować te plany. Czy nie będzie po prostu za dużo tych obowiązków. Bo nie wiem, są pewne rzeczy, które muszę po prostu zaakceptować i nie we wszystkim muszę być najlepszy, czy coś tego typu, więc no jest, jest to dość trudny temat, ale jak ktoś się zmagał kiedyś z jakimiś stanami depresyjnymi, e, nie chcę mówić z depresją, bo jeszcze nie miałem tego nigdy mm, tak stwierdzonego, chociaż no pff, nie zdziwiłbym się, aczkolwiek no zobaczymy, jak to będzie już faktem. Z takich mniejszych rzeczy widziałem, że dużo rzeczy wyszło, hmm, chyba są maślane, ale wiecie, o co chodzi, dużo muzyki wyszło na polskim rynku. Ja bym bardzo chciał sobie nadrobić też amerykański, Ken Carson cały czas czeka, żeby go przesłuchać na live'ie. Myślałem dzisiaj, żeby tego live'a zrobić, ale jeszcze muszę też zrobić parę rzeczy na chacie, które też cały czas odkładam. Właśnie z mojego obecnego stanu. No ale za to dużo rzeczy sobie nadrobiłem. Jak wam mówiłem, zrobiłem całego Spidermana od razu jak wyszedł, wziąłem też wolne wtedy w pracy, pamiętam, na, chyba na streamku z Offseta wam o tym opowiadałem i bawiłem się przednio. To chyba była jedyna rzecz, która mnie tak trzymała, można powiedzieć, przy życiu, w sensie no nie, nie dosłownie, ale że wiecie, że taki na chwilę pozwolił mi wrócić do takiego naprawdę zajebistego moodu. E, natomiast no świetna gra, naprawdę świetna gra, chyba zacznijmy sobie w ogóle od tego segmentu. E, jakby to był fanserwis. Ja uwielbiam ogólnie uniwersum e, symbiotów, albo symbiontów, jak to woli. Mm, I no Venom to jest chyba mój ulubiony superbohater, zresztą mam nawet tutaj go przed sobą, e, plakacik elegancki, retro z Lethala Protectora, bardzo, bardzo, no już kultowego komiksu, można powiedzieć. Mm, no i co? No i generalnie dla mnie to było coś wspaniałego. Tutaj oczywiście będą spoilery, od razu mówię, więc jak, jak nie chcesz usłyszeć spoileru, to sobie kliknij X albo przewiń. Eee, to, co się działo, e, to, co zrobili tam, wzięli postaci z komiksów, no może nie aż tyle, co bym chciał, ale inaczej. Nie spodziewałem się nawet, że będzie taka garstka postaci, czyli mam tutaj na myśli Agenta Venoma, Scream, no Venom sam sobie wiadomo, że był już tutaj potwierdzony i dodatkowo, uwaga, Carnage, który się prawdopodobnie pojawi w D L C, czego bym bardzo chciał, żeby to było D L C, albo już w trzeciej odsłonie tej produkcji.
E, czy dowiozło? No moim zdaniem zdecydowanie świetna mechanika przemieszczania się, e, swingowanie, stroje, naprawdę zajebiste stroje. Mam wrażenie, że nawet Miles chyba dostał lepsze stroje niż Peter w tej części. Mm, a w ogóle jak zobaczyłem, że to jest big spoiler, uwaga, że Venom jest postacią grywalną, to po prostu darłem japę jak małe dziecko i mam wrażenie, że jak sąsiedzi byli w mieszkaniu, chociaż to chyba było w sobotę, to już mogli być, e, bo, bo grubo, grubo grałem, powiem wam szczerze, dawno tak nie grałem długo, to krzyczałem jak po prostu pojeb. Jakiś pojeb. <laughs> Ale tak mega się jarałem. Czekam na grę Venoma, bo podobno są jakieś tam ploteczki, że mm, widać, że fandom mega gdzieś tam się jarał w ogóle tą koncepcją, więc bardzo możliwe, że to się pojawi. No i jeżeli to się pojawi, no to oczywiście, nawet jeżeli by to była jakaś krótsza gra typu jak Miles Morales, ja to kupuję od razu na preorderze Insomniac, wypuszczaj tą gierkę, ja czekam. No i oczywiście czekam też na D L C z Carnage'em, mam nadzieję, że to będzie D L C, no bo jednak fajnie by było, jakby tą gdzieś tam sagę symbiontów zakończyli w tej grze, a już w trójce mogli się skupić na innych wątkach. Biorąc też pod uwagę, jak właśnie skończyło się e, u Petera chociażby jego ten cały storyline jako Spider-Man i przygodę z symbiontem, nie? No, natomiast samą grę nie chcę już więcej mówić, bo jakby to, co zrobili też z bossami, fajnie, że dodali też te health bary i tak dalej. Naprawdę tutaj dodało uroku ten system latania na siecioskrzydłach. Super, super rzecz. Nawet do tej pory sobie loguję się do Spidermana, jeśli tak to mogę nazwać, i sobie po prostu swinguję, bo grę zrobiłem na sto procent i platynę biłem nawet na, na, P, na P S Store, P S Store, na P S N-ie. I ta platyna była chyba jedna z łatwiejszych z tego, co sobie przypominam, bo wydaje mi się, że z jedynka była trudniejsza, jeżeli chodzi o platynę. Nie wspominając już Milesa Moralesa, którego i tak jeszcze nie ograłem w kwestii platyny, bo sto procent gry zrobiłem. No i co dalej? Czekamy na trójeczkę. Ja czekam także na update, który będzie za miesiąc, który wprowadzi Game Plus, czyli nową grę Plus. Bardzo bym już chciał nawet zagrać. Myślę, że z chęcią bym z dwa razy jeszcze to przeszedł, naprawdę. Tak back to back. Aktualnie udało mi się też ukończyć Fallen Order, Star Warsy, które już tam gdzieś kiedyś tam w kurłach leżały, ale mówię, nie miałem moodu, żeby grać. Teraz jakoś tak miałem taki depresyjny mood, żeby tylko siedzieć na kanapie, zamulać i coś tam porobić, nadrobić jakieś filmy, nadrobić jakieś gierki, więc się udało. Mm, także ja gdzieś tam jestem spełniony w tym roku, jakby jeżeli chodzi o muzykę i o gry, których tam gdzieś w moim życiu jakby nie patrzeć dużo nie ma, bo nie jestem jakimś tam gamerem, ale akcent jakiś growy gdzieś tam E, rzadziej, bo rzadziej, ale się pojawi. E, muzycznie to co? Drake już dropnął trochę temu, jakby nie patrzeć, już minął chyba grubo ponad miesiąc. Ja z tym albumem można powiedzieć, że się nie rozstaję, ale może też bez przesady, bo są tam tracki, do których bardzo lubię wracać. E, no i na pewno jest to First Person Shooter z J. Cole'em. Jeszcze sobie zerknę, bo wiecie, ja tak z głowy, jak zawsze nagrywam, to mam problem. E, bardzo mi się też podoba nutka z Yeatem, urosła na mnie I Don't Give a Fuck. E, siedem nine six nine Santa, jakby końcówka, jeżeli chodzi o Teaser Touchdown, to jest po prostu coś pięknego. E, pomijam już single typu Slime You Out, no nie, Trade Our Best, What Would Pluto Do, e, Members Only nawet jest zajebisty z Party, Party Next Doorem, All the Parties, Used to be a party. Zajebiste to jest. Szkoda, że Chief Keef nie miał więcej e, czasu na tej, na tym utworze, bo, bo, bo moim zdaniem mogłoby to no jeszcze na pewno ulepszyć ten track, bo ten cały refren, który on gdzieś tam prowadzi, bardziej mi siada niż ten, który Drake wykonuje później, nie? Więc Gently nadal jest gównem totalnym. Nie słuchajcie tego. Nawet jeżeli lubicie Bad Bunny'ego. Please. Rich Baby Daddy, still shit, ale niestety wpada w głowę. Fucking ass. <laughs> Żartuję. No i chyba, jeżeli chodzi o ulubioną moją piosenkę z tego albumu, to jest eight A M in Charlotte. Świetny track. Razem z First Person Shooter chyba moje dwa ulubione tracki z tej płyty. Zdecydowanie. Natomiast jeżeli chodzi o po upływie czasu, no ta pływa, płyta urosła na pewno w moich gdzieś tam odczuciach z pięć i pół na na pewno sześć na dziesięć. Nadal uważam, że jest to jeden z gorszych projektów Drake'a. Yy, I jest to ba- nie jest takie... Nie jest to taki projekt, jaki oczekiwałem, że będzie. No już to mówiłem nawet na reakcji, ale na reakcji też jakoś nie wiem, chyba źle po prostu mi ten album siadł. Mimo wszystko uważam, że można by to było o wiele, wiele lepiej poprowadzić. Ten mix też jest jaki jest, no niestety, no nic już z tym nie zrobiłem. Myślałem, że będzie jakiś update na streamingach, że może z biegiem czasu to ulepszą, usprawnią, ale jednak tak nie jest. No cóż, it is what it is. Cieszymy się z tego, co mamy. No i czy to jest takie F A T D? Może i D? Tak, ale na pewno nie F A T, więc sześć na dziesięć. Taka ocenka. Dowiozło w jednej trzeciej, można powiedzieć. E, kolejnym albumem, jaki, jaki dropił, to był Set It Off Offseta. Mm, wracam do kilku kawałków, nie wracam do całego albumu. Myślałem, że będę wracał do całego albumu, ale niestety nie miałem jakoś vibe'u i czasu na to. Wracałem do oczywiście Say My Grace z Travisem Scottem, no bo jak żeby inaczej. E, Worth It, Fan. Mm, tak samo do e, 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 Blame It on Set.
I to są chyba takie tracki, do, którego, do, do których po prostu wracam. E, czasami też do Night Vision, bo to mi się, jak mówiłem wam już wtedy, kojarzyło z trochę Spider-Verse'em vibe'owo. Mm, ale styl jakoś mam ostatni taki czas, żeby słuchać sobie bardziej takich nawijanych, smutniejszych rapów, właśnie coś od Drake'a, coś od Tylera mm, i tego, tego typu sprawy. Nawet trochę Utopię ostatnio, powiem wam szczerze, że odpuściłem, bo jakoś nie miałem po prostu humoru, żeby tego słuchać. Już wolałem jakieś takie smutniejsze tracki od Kanye Westa. No nie wiem, jakoś taki, taki vibe, to przez to, co, co przechodziłem chyba. Eee, ale mimo wszystko uważam, że muzycznie ten rok naprawdę jest udany. Eee, też uważam, że album Offseta zdecydowanie na tak. Zdecydowanie to jest sukces, bo dziewięćdziesiąt parę tysięcy kopii sprzedanych pierwszego L P jeszcze za czasów Prime'a Migosów i siedemdziesiąt tysięcy jako solowy artysta po dramie z Quavo, po śmierci Takeoffa, rozpadzie Migosów, jeżeli tak to można nazwać w ogóle. Mm, może nie mówmy rozpadzie, bo wiemy, jak to się wszystko skończyło, bo i tak już są niby pogodzeni z Quay, więc whatever. Styl uważam, że to jest naprawdę bardzo dobry wynik. siedemdziesiąt tysięcy, jak na, jak na Offseta naprawdę, naprawdę git. No i tak lepiej się pokazał niż Quavo, a Quavo zawsze był tym takim chyba main memberem, nie? Tym, tym hookmasterem, jak zwał, tak zwał, et cetera, et cetera. Więc ja uważam, że to jest naprawdę, ale to naprawdę bardzo duży W dla Offseta. Eee, nie pamiętam, co miałem dalej mówić, powiem wam szczerze, muszę sobie zobaczyć, miałem listę, nie wiem, czy jeszcze ją mam, bo nagrywam to w ogóle drugi raz, nie wiem, czy wiecie, ale pisałem nawet z Rejewem, drugi raz to nagrywam, bo za pierwszym razem fajnie mi się to udało nagrać, a okazało się, że nie odciszyłem mikrofonu. Teraz widzę, że jest odciszony, więc, więc jest git, bo Jezu, nie wiem, jak ja wtedy nie spojrzałem, naprawdę, naprawdę nie wiem. E, jeszcze z takich rzeczy około muzycznych, mm, zanim przejdziemy do też chyba main e, tematu na tym, na tym odcinku, w tym odcinku, no to oczywiście też nadrobiłem sobie kilka, kilka rzeczy, um, anime, skończyłem Bleacha, e, już drugi rzut, jeżeli chodzi o nowy arc Thousand Years Blood War, które uważam, że pierwsza część była lepsza, ale to może ze względu dlatego, y, że byłem tak bardzo nahypowany na to anime i tak bardzo na nie czekałem, że już jakby druga część nie zrobiła na mnie aż takiego efektu wow, natomiast nadal trzyma poziom, tylko po prostu też chyba nie byłem na to jakby tak mocno nastawiony jak na pierwszy ten rzut. Eee, I co? I na razie jeszcze jest na czasie u mnie oglądane na bieżąco Jujutsu Kaisen. Muszę obejrzeć w końcu też e, Jigoraku, jak to się nazywało? Mm, Coś chyba z Devil's Heaven? Nie, nie wiem, jak to się nie, nie pamiętam, jak się na anime nazywało, ale mam zapisane gdzieś tam, no nie, więc na pewno wiecie, o co mi chodzi, ci, którzy oglądają anime. Nieraz o nim mówiłem, że muszę obejrzeć, a już wyszło całe, więc bardzo by... He... Kurwa, nie pamiętam. Heaven... Coś chyba z Heaven albo coś z Rajem, nie pamiętam. Whatever, whatever, wiecie, o co chodzi. Mm. No i tyle z kącika anime. Nie będę się jakoś mocno rozgadywał, bo jednak chciałem tutaj bardziej pogadać o tym, co się dzieje na kanale i o muzyce. No i wielkimi krokami miał być, nie wiadomo czy będzie, prawdopodobnie będzie odwołany, czyli koncert Kanye Westa, który miał być w prawdopodobnie trzech miejscówkach niepotwierdzonych. Spekuluje się, że to miało być, znaczy na pewno to miało być Italia, czyli Włochy. Na pewno też chyba Japonia? Znaczy nie na pewno, tutaj akurat jest spekulacja, że Japonia też, nie wiemy jaka by była trzecia miejscówka, może by było tego więcej, no nie wiemy. Wiemy, że Multistadium, bo Ty Dolla Sign zapowiedział, ale gdzieś tam z kuluarów mówi się, że prawdopodobnie ten event będzie przełożony. Szkoda, chociaż może i lepiej, bo gdzieś tam schodziło mi z tyłu głowy, że może by kupić bilet i polecieć. Eee, ale skoro jest to tak niepewną opcją, to na razie sobie dam spokój i obejrzymy sobie najwyżej, jeżeli w ogóle będzie live, to na żywo tutaj na Twitchu, znaczy tutaj, no u mnie na Twitchu, zapraszam jak coś. Oczywiście też sobie ten album będziemy słuchać, bo ja mega czekam. Czekam też na jakieś fajne gościnki, gościnki typu Travis Scott. Eee, mamy tam Ty Dolla Signa, więc na pewno jakieś stare numery też wylądują. Spekuluje się po snippecie, że będzie New Body, na które ja czekam. Pomimo tego, że już było tyle leaków, to i tak bym sobie to obejrzał. Eee, przesłuchał właściwie, bo obejrzał to bym sobie streama. <laughs> Ale jeżeli chodzi o samą muzykę, to na pewno też oczekuję City, Sky City albo były, były dwa chyba tytuły tego, Sky City i chyba City of Skies, coś takiego. Nie pamiętam już tego drugiego tytułu. Był taki tytuł roboczy i był Sky City, tam był też Designer. Prawdopodobnie no raczej go nie będzie, bo będzie to, jeżeli ta w ogóle się pojawi ta wersja e, tego tracku, w ogóle jeżeli ten track się pojawi, to prawdopodobnie zmieniony o sto osiemdziesiąt stopni, więc no ale zobaczymy. Eee, także ja oczekuję na pewno tych dwóch tracków. Last Name fajnie jakby się pojawiło, czy tam Slave Name, bo to też miało dwa tytuły. Uwielbiam ten track i nawet jeżeli jest to leak, to słucham go bardzo często dosyć, ale jakby to wyszło już, wiecie, oficjalnie z takim dopierdolonym miksem, to bym to słuchał, katował, no kozacko by było. Mm, ufam Kanye, ufam Tajowi, bo jednak ci dwaj panowie mają chemię, nie można tego im odebrać, czy nawet przy to przy Fate pokazywali chociażby tak, przy Real Friends i innych trackach. Naprawdę jednak dużo panowie wygotowali swojego czasu, więc ja naprawdę na ten krążek czekam. Później ma też się pojawić oczywiście solowy projekt yy, Kanye. Ja wiem, że tam jedni powiedzą, że to jest, już Kanye mógł, yy, Kanye się skończył i tak dalej.
Że ma swojego klona, który mu robi pod nogi, <laughs> co jest w ogóle, <laughs> dla mnie to jest chore, nie? Ale no nie wiem, no co my tam możemy wiedzieć w światku polskim, a co się dzieje za oceanem, no nigdy nie wiemy, ale no nie wierzę, że Kanye ma swojego klona, może sobowtóra tak, ale że klona, no, no nie sądzę, nie sądzę, żeby coś takiego miało miejsce. Jest chory po prostu też na dwubiegunówkę, więc to na pewno też robi swoje. Miejmy nadzieję po prostu, że ten album się po prostu ukaże na streamingach, tak? I że będzie explicit content, że będzie normalnie muzyka bez cenzury, bo spekuluje się też właśnie, że na Reddicie przynajmniej redditorzy mówią, że prawdopodobnie ten album będzie bez cenzury, co by było naprawdę y, pff, świetnym krokiem w tych czasach do lepszej muzyki Ye. Chociaż Donda nie była taka zła, biorąc pod uwagę, że miała cenzurę, ale wiadomo, że wolę Ye sprzed Dondy, typu właśnie Ye, Kids See Ghosts chociażby, et cetera, et cetera. No i może faktycznie coś fajnego z tego wyjdzie, nowego krążka, tak? Czy to z tego kolaboracyjnego, czy też z solowego. Czekam na obydwa, chociaż strzelam, że ten drugi pojawi się pewnie już na początku nowego roku, nie? dwa K dwadzieścia cztery, który też przyniesie fajne krążki, Playboi Carti chociażby ma pro-, podobno dropnąć i jeszcze coś się mówi, że może single dropnie w tym roku, nie wiem. Nie wiem, czy to prawda, zobaczymy. Ja na pewno chciałbym zobaczyć tego Kena Carsona nowego i Homicide Gang też wydali coś, więc też bym sobie przesłuchał. Więc jak będzie jakiś fajny dzień, gdzie będę miał naprawdę spoko humor, to ja się odpalę na Twitchu. Oczywiście patrzcie moje social media, tak, Draviecookin na Instagramie oraz nasz Discord. E, jeszcze tutaj przypomnę o subskrypcji, zostawieniu lajka, jeżeli ktoś chce być na bieżąco, bo ten kanał gdzieś tam sobie będzie żył swoim może wolniejszym tempem, ale będzie, więc jeżeli macie ochotę gdzieś tam jeszcze ze mną, e, przebywać czasami, to oczywiście was serdecznie zapraszam. E, chyba omówiłem, e, wszystko, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeszcze sobie tylko sprawdzę na telefonie, dajcie mi sekundkę. Mm, bo, bo jednak trochę minęło. Widziałem właśnie, że Chivas nowy wyszedł, Young Igi. Może to się zrobi kiedyś, nie wiem, zobaczymy. Nie, no widzę, że wszystko, wszystko poruszyłem to, co chciałem. Także DRAVCAST Volume piąty, piąty odcinek na tym kanale, chyba drugi, poprzednie są na poprzednim kanale, więc zapraszam, za-, zapraszam i, i widzimy się chyba w następnych, nie? Filmach. Nie wiem, czy coś, coś się pojawiło teraz, czy nie. Jeszcze wejdę szybko na sociale. Może mi coś podrzuci Instagram i nagle się okaże, o kurwa, jednak drop i Kanye w ten piątek, oh my gosh. Ale to było piękne. Chciałbym. No naprawdę bardzo bym chciał, żeby to było. Żeby to miało miejsce. Hmm.
Nie no, chyba jednak nie. Nic nie widzę takiego. Nic takiego nie widzę. No dobra, póki co czekamy na nowe, na nowe rzeczy, jeżeli chodzi o muzykę zagraniczną, polską może też. W sumie można by było tego Wajmę sprawdzić. Zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli będzie czas i ochota, to ja, yy, że tak powiem, zrobię to na pewno. Wiem, że też ten nowy Oki był, już może nawet dwa wyszły, nie wiem, bo nie śledzę już teraz, powiem szczerze, ostatnio. E, ale tyle ode mnie dzisiaj. Trzymajcie kciuki, żeby wszystko się ułożyło, żebym wrócił w mocniejszej formie, w mocniejszej formie, bo chyba jednak tego każdy chce. Ja też chciałbym wyjść z tej takiej, wiecie, z takiego moodu bardziej lazy, sleepy w ogóle i żeby to miało wszystko ręce i nogi. Sub, dzwon, łapka w górę, Instagram DravieCookin, Discord, wszystko w opisie. Możecie wbić też na Patronite'a, jeżeli ktoś jeszcze chce mnie e, wspomóc i obejrzeć sobie jakieś treści, których nie ma na YouTubie, to zapraszam. E, ja może jeszcze powrzucam tam rzeczy, których, e, które są zablokowane na YouTubie jakoś e, w najbliższych dniach, żebyście też tam coś mieli. Mm, ale ja oczywiście dla, dla tych subskrybujących, którzy nadal tam są, to bardzo, bardzo dziękuję za wspieranie. E, zaraz, zaraz zobaczymy, czy w ogóle... Tak, mamy, mamy patronów. To tak, e, Maksymilian Mizia, dziękuję bardzo. Jacek Kaczor, Akaka Didi, Krystian Myzia, Kamil Wróbel, Jakub Pułakowski, Stanisław Sołtys, Gracjan Żuk, dziękuję wam za, za tutaj każdą złotóweczkę, za każde wsparcie. I oczekujcie nowych, nowych filmów, bo wiem, że też dużo osób chce, żebym robił na temat Ameryki jakieś materiały. Mam na myśli oczywiście rynek amerykański muzyczny, e, nie ciekawostki o Ameryce. <laughs> No, ale jak coś to będą, wróci może siła, wróci ten vibe, to sobie będziemy znowu robić fajne streamy jak kiedyś. Trochę się powygłupiamy, bo to też jest w życiu potrzebne i może być cały czas poważnym, nie? Wiecie, o co chodzi. No, trzymajcie się. Miłego weekendu, bo teraz długi weekend się zaczyna, więc jak ktoś wziął wolne, czy ma wolne, po prostu to odpoczywajcie, bo zdrowie jest ważne. Bez czapy. Elo, trzymajcie się, hej.